Polska podwójna noblistka i energia przyszłości.
En jak nauka. Cykl rozmów Fundacji En Arche.
W kolejnym podcaście z cyklu En jak nauka kontynuujemy wywiad z profesorem doktorem habilitowanym inżynierem Grzegorzem Karwaszem, fizykiem i ekonomistą z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Tym razem rozmawiamy o energii, tej, z której korzystamy aktualnie i tej, z której ludzkość może korzystać w przyszłości. Chcemy się też dowiedzieć, jak właściwie działa elektrownia atomowa, jak wygląda proces jej powstawania i jakie są wady i zalety posiadania takiej elektrowni. Dowiadujemy się też, jakie pierwiastki są niezbędne, by taką energię uzyskać. A zaczynamy tę część wywiadu od wspomnienia wybitnej Polki Marii Skłodowskiej, która swoją inteligencją i wytrwałością podbiła nie tylko serce Piotra Curie, ale także uzyskała Nagrodę Nobla, i to podwójnego Nobla, za odkrycie pierwiastków rad i polon. Zapraszam gorąco do wysłuchania tej rozmowy z profesorem Grzegorzem Karwaszem. Mira Jankowska.
En jak nauka. Cykl rozmów Fundacji En Arche.
Jak właściwie działa elektrownia atomowa?
Otóż powiem trochę o fizyce, czyli moim, moim zawodzie. Mamy, mam użyć słowa natura, czy mam użyć Pan Bóg wyposażył w nas w różnorodność elementów chemicznych. Zinterpretujcie sobie Państwo to jak chcecie. Ale różnorodność elementów chemicznych jest wręcz porażająca. Wodór spala się z tlenem wybuchowo, tworząc wodę, a hel jest absolutnie nieczynnym pierwiastkiem i to jest kolejny pierwiastek. Kolejny pierwiastek jest niezwykle radio, niezwykle aktywny, chemicznie aktywny, nazywa, nazywa się lit. Baterie litowe w, u jednego z producentów miały tendencję do zapalania się, więc jeden z modeli telefonów był zabroniony na pokładzie mojego samolotu z Korei. Ot. Czyli mamy kolejny element chemiczny lit, to jest numer trzy. Tych, tych pierwiastków chemicznych mamy dużo, aż do osiemdziesiąt dwa w tej chwili mamy również sztuczne, ołów, uran. Mamy tych pierwiastków mnóstwo, w najróżniejszych własnościach. Te najcięższe pierwiastki, jak uran, mają właściwość, że są niestabilne.
To znaczy?
Rozpadają się, zamieniają się w inne pierwiastki.
Rozpadają się, nie pamiętam w co zamienia się uran, ale może się zamienić w gaz krypton i chyba metal stront, ale różne, to jest cała różnorodność pierwiastków, na które uran się rozpada. Jak on się rozpada? No rozpada się bardzo powoli. Powoli. Kilogram uranu, z kilograma uranu zostanie pół kilograma uranu po czterech i pół miliardach lat. A innymi słowy, mamy nadal na Ziemi uran, bo on powstał w wybuchu gwiazdy, z której uformowało się Słońce i było to cztery i pół miliarda lat temu. Z tego uranu, który wówczas powstał, połowa zamieniła się w, w ołów, a połowa jeszcze gdzieś w skorupie ziemskiej jako uran jest. Albo była. <laughs> Nie komplikujmy rzeczy. Czyli te ciężkie pierwiastki mają własność rozpadania się na, na lżejsze. I tu jeszcze raz muszę podkreślić to, o czym jako Polacy powinniśmy wiedzieć, a nie bardzo wiemy. Bo mówimy, mówi się, że radioaktywność odkryła niejaka Maria Skłodowska. Wtedy była Skłodowska, bo jeszcze była niezamężna. Otóż jej profesor trochę złośliwie przydzielił jej pracę, nad którą już nikt nie chciał pracować, bo odkryto, że klisza fotograficzna zaczernia się w obecności rud uranu. Rudy uranu występują w Sudetach, w, w Czechosłowacji, w Polsce. W obecności rud uranu ta klisza się zaczernia. Myślano, że klisza jest zdefektowana, odesłano do producenta, następna też się zaczerniła. No ale zarzucono te badania, bo nie było żadnego postępu. Niedobry profesor uniwersytetu Pierre Curie zlecił to swojej doktorantce, Marii Skłodowskiej. Skłodowskiej. Później się w niej zakochał i skończyło, skończyło się dobrze, ale jak mówimy, że Mary, Maria Skłodowska odkryła pierwiastki polon i rad, to wygląda tak, jakby przyszła, podniosła kartki, a na stole leżał polon i rad. Ona odkryła. Nie, proszę Państwa. Mówi się, że była profesorem Sorbony, ale gdzież tam? Tak, później była profesorem, ale jako doktorantka dostała drewnianą szopę na dziedzińcu Technikum Elektrycznego w Paryżu, nieogrzewaną, i półtorej tony rudy uranowej, radioaktywnego e, śmierdzielstwa, nazwijmy to. Ten, e, ta ruda uranowa składała się z różnych pierwiastków. Niektóre rozpuszczalne w kwasach, inne nie. Tam był i polon, który przypomina siarkę, tam był i rad, który przypomina sód. Bardzo różne. Ona kropla po kropli, półtorej tony tego, tej rudy radioaktywnej przerobiła. Półtorej tony, kropla po kropli.
Innymi słowy, pracowitość. Pracowitość i wówczas rzeczywiście został odkryty rad i polon, tak? Ale tylko w ten sposób. Czyli to wszystko na temat radioaktywności, co dzisiaj wiemy o uranie, to wszystko jest dzieło Marii Curie Skłodowskiej. To ona odkryła istnienie tych pierwiastków poza ołowiem. Dzisiaj mówimy również poza uranem. Te cięższe pierwiastki same z siebie się rozpadają. Powiedziałem o uranie, który rozpada się w ciągu czterech i pół miliarda lat. Radon, gaz radioaktywny, który jest wydzielany ze skał magmowych. Są tereny w północnych Włoszech, gdzie tego radonu jest mnóstwo w piwnicach. Taki radon rozpada się w ciągu czterech dni, osadza się w postaci radioaktywnego polonu w płucach i jest rzeczywiście niebezpieczny. Te pierwiastki mają bardzo różne okresy rozpadu, od milisekund do miliardów lat. Inny pierwiastek rozpowszechniony, radioaktywny, nazywa się tor. Ma okres rozpadu siedemnaście miliardów lat, czyli więcej niż wiek wszechświata. W związku z tym jest go sporo, między innymi w piaskach bałtyckich. Jest projekt europejski budowy reaktora jądrowego opartego nie o uran, bo reaktor jest niestabilny, ale o tor. I znów Europa prosi się, gdzie postawić taki reaktor. Miał stanąć w Sewilli, ale po co w Sewilli reaktor? Mają dość atrakcji turystycznych. Gdyby Polska chciała, może by taki reaktor otrzymała finansowanie. Oczywiście potrzebni są eksperci. Czyli ogólnie pierwiastków radioaktywnych jest sporo. O plutonie powiedzieliśmy, który służy do budowy bomby jądrowej. Tych pierwiastków jest wiele. Potrzebna jest wiedza, potrzebna jest technologia, potrzebni są inżynierowie, naukowcy, potrzebni są politycy, potrzebni są dziennikarze, pani redaktor, po to, aby wyjaśniać społeczeństwo.
Właśnie to robimy, <laughs> żeby to przybliżać.
En jak nauka. Wyjaśnia i inspiruje.
Panie profesorze, jak wygląda proces powstawania elektrowni atomowej? Czyli jak się buduje taką elektrownię? Jak może wyglądają też poszczególne etapy?
Panie redaktor, znowu odpowiem w taki oględny sposób. Otóż na, na wykładach na kierunku handel zagraniczny, ekonomika mieliśmy również organizację i zarządzanie. Nie bardzo sobie ten przedmiot ceniliśmy, ale po latach dopiero w pełni potrafię zasmakować, dlaczego ten przedmiot był taki strasznie ważny. Otóż nauczono nas coś, co się nazywa cykl pracy Taylora. I wszyscy wyśmiewali się z tego cyklu pracy Taylora, bo on składa się z pięciu etapów. Był jakiś taki Taylor, który stworzył cykl pracy Taylora. Gdzieś tam w Wikipedii można znaleźć. Jak wygląda taki cykl pracy? Pierwszy, pierwszy etap to jest zaplanowanie celu pracy.
Drugi etap jest to przygotowanie narzędzi. Trzeci etap to jest przygotowanie materiałów. Czwarty etap jest to wykonanie pracy, a piąty to jest sprzątnięcie. Innymi słowy, samo wykonanie jest jednym z pięciu etapów. I znów mo- możemy trochę żartować sobie z tego cyklu Taylora, ale przy budowie elektrowni atomowej pierwsze co, to należy uzyskać konsensus społeczny. Należy przekonać społeczeństwo, należy wśród różnych opcji, użyję słowa politycznych, uzyskać zgodę co do tego, no kłóćmy się o różnych sprawach, ale zgódźmy się w jednej kwestii. Zgódźmy się z tym, że chcemy zbudować elektrownię jądrową. Dlaczego? No dlatego, żeby uczestniczyć w tym postępie technicznym. Dlatego, aby mieć rezerwuar energii dla, dla ogniw fotowoltaicznych. One pracują w dzień, kiedy energii jest dość. Nie mamy sposobów na magazynowanie energii. Elektrownia jądrowa w ciągu godziny czasu dostarcza energii. Zanim kotły się rozpalą w elektrowni węglowej, to już tej energii w ogóle nie potrzeba. Energia jądrowa jest nam potrzebna. Jesteśmy rozwiniętym krajem europejskim o wysokim stopniu nasycenia wiedzy technicznej, dużej ilości absolwentów. Powinniśmy w tej technologii uczestniczyć, jak najbardziej. Ale nie możemy decydować tego od już. Jeżeli obiecamy, że zamkniemy u was te cztery dym, dymiące elektrownie na węgiel brunatny, absolutnie zakazane. Absolutnie zakazane, bo Unia nie zezwala na spalanie czegoś, co, co nawet nie jest węglem, węgiel brunatny. Zamkniemy wam te elektrownie dymiące, w zamian za to postawimy elektrownię bezpieczną, która da pracę tysiącom wykształconych ludzi. Zaproponujmy to, przedyskutujmy. Otrzymacie takie a takie wsparcie finansowe na zbudowanie nowych miast, nowych autostrad, nowych uczelni. I wówczas otrzymamy, uzyskamy konsensus. Czyli pierwszym, pierwszym momentem jest konsensus. Drugim momentem jest wybór technologii. Nie opieram się za nikim, tak? Moi koreańscy przyjaciele, naukowcy też dziwią się, jak to Polska tutaj u nas chce kupować, kupować reaktory, bardzo się z tego cieszą, jak najbardziej. Ale znów <clears throat> musi być to decyzja przemyślana, długofalowa. Wybór miejsca, a później dziesięć lat, pięć miliardów dolarów i mamy elektrownię jądrową. W międzyczasie zapytajmy Unię, czy może opcja elektrowni jądrowej na tor bezpiecznej, proponowanej przez noblistę włoskiego dyrektora CERN-u Carlo Rubbia. Być może ta opcja jest nadal aktualna, zaproponujmy, może postawimy u nas. Spróbujmy włączyć się intensywniej w budowę elektrowni w Cadarache. Wyślej, wyślijmy setkę studentów inżynierii, informatyki, y, y, oczyszczania środowiska. Wyślijmy tam metalurgii, wyślijmy tam, przeszkolmy ich. Tam będzie, to jest największy projekt badawczy Europy. Tam są tysiące miejsc pracy. Wyślijmy ich tam. Po drodze się tego wszystkiego nauczą. Innymi słowy, nie taka decyzja, jak, jak była w tym nieszczęsnym Żarnowcu czy Czernobylu, wajchowa, tak, ja zdecyduję i już.
En jak nauka. Warto wiedzieć i rozumieć więcej.
Panie profesorze, jakie są wady i zalety posiadania elektrowni atomowej
Każda z technologii ma swoje, ma swoje, jak mówił jeden z naszych noblistów, plusy pozytywne i plusy negatywne. Otóż elektrownia, elektrownia węglowa nie dość, że dostarcza dwutlenku węgla do atmosfery, którego jest mnóstwo. Pani redaktor podziwiała nasz ogród, no rośnie wszystko jak dzikie, bo dwutlenku węgla w atmosferze jest o czterdzieści procent więcej niż kiedy my byliśmy młodzi. Zmieniliśmy skład atmosfery w sposób globalny o czterdzieści procent. Rośliny, aby rosnąć, potrzebują trzech rzeczy. Energii słonecznej, tej, tej jest dość, wody, tej może brakować, i dwutlenku węgla. Te dwutlenku węgla jest w atmosferze mniej więcej tyle, co w epoce dinozaurów. Ogromna ilość, zmieniliśmy klimat w sposób globalny. Możemy powiedzieć, że nie my, że inne kraje, które więcej tego węgla spalają. Powiedziałem, które kraje opierają, opierają ekonomię o węgiel. Polaków jest około czterdzieści milionów, w Kazachstanie siedemnaście milionów, ale w tym trzecim kraju jest dużo ludzi.
w Chinach?
Pani redaktor, <clears throat> pani, pani dodała. Powiem więcej. Ropa naftowa. Otóż ropy naftowej powinno starczyć według niektórych ocen na sto dziesięć lat. Ale gdyby główny producent ropy naftowej, i znowu nie wymienię, gdyby w Chinach zaczęto zużywać ropy naftowej tyle, ile zużywa się na głowę mieszkańca w Europie, to ropy naftowej u tego największego producenta starczy nie na sto dziesięć lat, a na dziesięć lat. Innymi słowy, proszę Państwa, wojny nie są. Wojny nie są, bo ktoś z kimś poprztykał się. Wojny są o poważne sprawy. Wojna, która się w tej chwili toczy, też jest o bardzo poważne sprawy, o bardzo poważne zasoby, których ludzkości zaczyna brakować.
Mówi pan o której wojnie, bo tych wojen jest troszkę.
Ta duża za naszą granicą, ta, która nas dotyczy prawie, że prawie. Tam są ogromne zasoby najróżniejszych metali. Otóż w Mariampolu, stalownia w Mariampolu dostarczała stali dla całej Europy.
Z Europy zniknęły stalownie, bo są brudne, bo, bo, bo psują środowisko. Europa kupowała stal w tej stalowni, która jako pierwszy, pierwszy moment została natychmiast przejęta przez atakujący kraj. Są to kwestie, są to kwestie ekonomiczne, zasoby naturalne stają się coraz większym problemem. Uran, tak, tego uranu, uranu trochę jeszcze jest, powinniśmy z tej technologii skorzystać. Będą inne technologie. Do budowy samochodów elektrycznych potrzebny jest lit. Lit znów jest gdzieś w koło Sewilli czy w innej miejscowości w Hiszpanii, gdzieś w Pakistanie czy w Afganistanie, w jakichś innych dziwnych krajach. Tego litu znów nam będzie potrzebne mnóstwo. No na litość boską, Pan, dobry Pan Bóg wytworzył te wszystkie pierwiastki, a my z całej kuli ziemskiej zużyjemy je w ciągu jednego pokolenia? Bo to i kadm jest potrzebny, <laughs> i, i złoto, i, i, i selen. No i my to wszystko zużyjemy w ciągu jednego pokolenia. W związku z tym no, rodzi się pytanie i tutaj do, do słuchaczy i do pani redaktor tej odpowiedzialności naszej jakiejś moralnej, tak? Ech, powołajmy się na dziewczynkę z warkoczykami z, ze Szwecji, albo powołajmy się na Biblię, czyńcie sobie ziemię poddaną, nie czyńcie z ziemi pustyni. Musimy myśleć i musimy rozwijać nasze możliwości intelektualne, bo my te technologie mamy w zasięgu ręki. Reaktor torowy Carlo Rubbia jest w zasięgu ręki. Reaktor termojądrowy niedługo powinien ruszyć, a młodzieży na, na moich występach mówię, w dwa tysiące pięćdziesiątym piątym roku, kiedy będziecie włączali pstryczek elektryczek w ścianie, to możecie powiedzieć, widzieliśmy profesora, który mówił, że będzie energia produkowana właśnie w taki sposób. Przesłanie do młodych ludzi. Uczyć się, uczyć, uczyć. Myśleć, myśleć, myśleć. A przesłanie do wszystkich: czuć się odpowiedzialnym za wszystko, bo nie są to decyzje, które dotyczą jednego powiatu gdzieś w Polsce Północnej. To są decyzje, które dotyczą nas wszystkich. Zawsze jest kwestia wyboru mniejszego zła. Do jednej technologii potrzebujemy lit i będziemy wchodzić w pakt z jakimś kolejnym terrorystycznym czy niebezpiecznym państwem. Produkujemy węgiel, wchodzimy w konflikt z naszymi sąsiadami z południa, bo obniżyliśmy poziom wód gruntowych, mają rację.
Chcemy postawić elektrownię jądrową, czy ją postawimy na granicy trzech państw? Trzeba z tymi państwami przedyskutować. Czy ją chcemy postawić w innym rejonie? Trzeba się zastanowić. Co robić z, za, z odpadami radioaktywnymi? No, są bardzo stabilne skały geologiczne, układy geologiczne pod płytą wschodnioeuropejską, na przykład pod Skandynawią albo pod Białorusią. Może porozumieć się zawczasu, aby w granitach na głębokości czterech kilometrów umieścić te zasoby w kraju niedalekim, z którym można by się porozumieć, a za pięćset lat wpuścimy do tych szybów roboty i one to rozseparują, te niebezpieczne pierwiastki. Za pięćset lat to roboty za nas zrobią, spokojnie. To tylko pięćset lat.
Panie profesorze, bardzo dziękuję za tę rozmowę, za tyle wiedzy i też tyle patrzenia, powiedziałabym, wizyjnego. Że, że i właśnie, że to nie jest tylko patrzenie w kategoriach pięciu lat czy, czy kilku miesięcy, tylko że to jest patrzenie właśnie no, w setkach.
Pani redaktor, to pani zasługa. To, to, to pani zasługa, jak pani powiedziała, że pamiętamy mniej więcej te same czasy, tak, bo to pozwala nam na pewną perspektywę. I wówczas potrafimy sobie wyobrazić, co będzie za lat pięćdziesiąt. Wówczas musimy się czuć odpowiedzialni za to, co również będzie. I ta wizja, szersza kulturowa wizja, nie tylko technokratyczna, dzisiaj takie rozwiązanie, tylko szersza, kulturowa, filozoficzna, etyczna, jest dla nas wszystkich bardzo ważna i dlatego bardzo ważne jest tworzenie kultury, a radio ma w tej kwestii ogromną rolę.
En jak nauka. Wyjaśnia i inspiruje.
Tymi uprzejmościami kończymy rozmowę z profesorem doktorem habilitowanym, inżynierem Grzegorzem Karwaszem, fizykiem i ekonomistą, wykładowcą w Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu. Przypomnijmy, że dwie pierwsze części tego wywiadu możliwe są do odsłuchania na portalu w poszukiwaniu projektu w p myślnik projektu kropka p l w zakładce Media Podcasty. Poza tym można ich też posłuchać na kanale YouTube Fundacji En Arche. Skoro o Fundacji En Arche mowa, to koniecznie trzeba przywołać jej stronę internetową En Arche, a właściwie e n arche kropka p l, na której to stronie można znaleźć nie tylko wiedzę, informacje o samej organizacji, która służy promowaniu i rozwojowi nauki, ale także wiedzę o tym, jak współpracować z En Arche. Jest to możliwe zarówno indywidualnie, jak i instytucjonalnie. A poza tym warto dodać, że Fundacja En Arche jest wydawnictwem i na stronie fundacji widnieją książki, które już do tej pory organizacja ta wydała. Można o nich poczytać, można ich fragmenty poznać, zorientować się, jakiego poziomu to jest wydawnictwo i wzbogacić swoją biblioteczkę naukową, a być może pomyśleć o prezencie dla kogoś, kto lubi tego typu książki, książki naukowe czy popularno-naukowe. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie z naukowcem w cyklu En jak nauka. Kłaniam się, Mira Jankowska.
En jak nauka. Cykl rozmów Fundacji En Arche.